Numer 3. Ten solarny worek prysznicowy jest wykonany z materiałów przyjaznych dla środowiska i bezpiecznych dla zdrowia. Torba idealnie nadaje się na kemping i jest bardzo wytrzymała. Głowica prysznicowa jest wyposażona w przełącznik włączania i wyłączania. Może pomieścić do 20 litrów wody do kąpieli pod prysznicem. Inteligentna konstrukcja, worek z PVC skutecznie pochłania energię słoneczną w celu ogrzania wody znajdującej się w środku. Worek jest wyposażony we wskaźnik temperatury. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie. Numer 2. Doskonała przenośna torba solarna o pojemności 20 litrów. Użyte materiały są bezpieczne dla zdrowia. Worek szybko absorbuje światło słoneczne w celu ogrzania. Wytrzymały uchwyt i konstrukcja drążka do balansowania pozwalają na bezpieczne zawieszenie go na górze. Średnica wlotu wody w tym worku prysznicowym wynosi 8 cm, dzięki czemu można łatwo nalać dużą ilość wody, oszczędzając czas i wysiłek. Tylna część worka jest przezroczysta i widoczna, a na niej znajduje się termometr, dzięki któremu można na bieżąco sprawdzać aktualną temperaturę i pojemność wody. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer 1. Solarny prysznic kempingowy, wykonany z wysokiej jakości, wodoodpornego materiału, bezpiecznego dla zdrowia. Woda może zostać podgrzana do 45 stopni w ciągu 3 godzin w bezpośrednim świetle słonecznym. Worek ma pojemność 12 litrów, co wystarcza na wodę dla dwóch osób. Łatwe do złożenia, gdy nie są używane. Idealny również do mycia naczyń i zastawy stołowej podczas biwakowania. Z tyłu torby znajduje się wskaźnik temperatury. Łatwy w montażu i obsłudze. Doskonały produkt. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie.